Cześć, witajcie moi drodzy. Witajcie serdecznie. Nadrabiamy sobie Skibidi Toilet Zombie Universe 52. Moja reakcja. Zapraszam, poreagujemy sobie i będę miał dla was ważne ogłoszenia, także zapraszam serdecznie. Pozostańcie ze mną, zostawcie łapeczkę, wracamy po krótkiej przerwie, ale będę musiał was o czymś poinformować, więc mamy walkę tytanów, także lecimy z tym. Ciekawe, kto wygra. Może tu będzie jakiś plot twist. A on jest odporny na to, nie? A, on go wchłonie, on go chce wchłonąć, nie? A nie, jednak nie. Ciekawe. Ty, co on robi? Uhuhuhu, o kurde. Tylko wydaje mi się, że jedyny sposób na zwycięstwo to jest po prostu wchłonięcie go, nie? No bo innej opcji nie widzę tutaj. On jest trochę niezniszczalny, ten tytan TV Man. Tak mi się wydaje. Kurde, piłka nożna normalnie. Brazyliana. Aha. Rękę mu złamał. O kurka. Tu są te kamienie. Dawaj plunger, powinieneś to zdobyć. O Jezu, znowu ten, naprawdę. Dasz radę. Nie, no super. O, rozmarzą go, nie? Albo i nie? To kto to był? Przyjaciel jego, dobrze, wróć. Ty, jaki ulepszony. I głośniki też są. Ty, nie chcą mu dać tego. Ale to jest trochę bez sensu. Tytan kamera, ty, czy to jest tytan kamera? <clears throat> Tak, to on. No ale po co mu przeszkadzacie? No kurde. Co jest, jaka muzyka, ty, tak jakby się ulepszał. Ty, miecz, <laughs> ten też ma miecz. Ło kurde. Ło panie. No ale to chyba nic nie da, nie?
O Jezu, ale to raczej mu nic nie pomoże, nie? Jezu, co tu się dzieje? Co jest? Co on powiedział? Nie wiem, słuchajcie, może to rozszyfrujemy. Ktoś tu napisał? Flint Lockwood? Co? A to jest chyba odniesienie do czegoś. Natomiast, a tu nie ma napisane jakby co. Moi drodzy, fajny odcinek, tylko wiecie co, no trochę popełniają błąd, że nie dają użyć tych kamieni plungerowi, nie? Moim zdaniem. No ale powiem wam szczerze, że bardzo fajny odcinek. Martwi mnie tylko, co się dzieje z Skibidi Toilet, bo myślałem, że będzie w tym tygodniu, w ten weekend, co był miniony weekend, a niestety no nie ma i troszkę boom tutaj leci w kulki przysłowiowe. No ale słuchajcie, ja chcę jeszcze poruszyć jeden temat związany z aktywnością tutaj, moją aktywnością na kanale i na moim kanale innym, tak, którym reaguję też na Skibidi Toilet, a także inne rzeczy. Słuchajcie, 2 tygodnie temu przechodziłem chorobę. Była to angina. I po tej anginie dostałem już rok temu, nie wiem czy kojarzycie, ale również miałem taki problem z katarem, że no przeszkadzało mi to w nagrywaniu i mówieniu. No niestety mam taki problem, jak mi się uda to opanować, to myślę, że będą częściej te odcinki. Dodatkowo teraz marnie sypiam, ponieważ no moja córeczka też zachorowała i no najgorzej jest w nocy, więc wiecie, jak człowiek jest chory, jeszcze niedospany, no to źle się mu tworzy i w ogóle samopoczucie jest moje trochę średnie, więc dlatego tych odcinków nie było albo jest ich mało. Natomiast jak się ta sytuacja uspokoi, to już będziemy, mam nadzieję, lepiej nagrywać. Mam do was prośbę, żebyście w komentarzu polecili jakieś serie, które mógłbym reagować, czy to tu, czy na Brod reaguje. Tam wprowadziłem taką bardzo udaną moim zdaniem serię Codzienna dawka Skibidi Toilet. Ciepło ją przyjęliście, więc to jest mega. Póki nie ma jakby takich odcinków, to jestem również aktywny na kanale Brod TV, gdzie was serdecznie zapraszam. Znaczy aktywny, tam też nie było odcinków, ale planuję być tam bardziej aktywny, tylko że to jest kanał skierowany taki family friendly, tam są gry. Nie znajdziecie CS-a czy Fortnite, a jeżeli będzie Fortnite, to raczej w wersji Lego. Ten survival taki, co jest tam zrobiony, ten tryb. Więc to jest kanał nastawiony raczej do młodszego odbiorcy, więc jeżeli chcecie, to zapraszam na Brod TV. Planuję zrobić coś dla starszych. Mam taki kanał Brod Gaming czy Bro Gaming i tam robię recenzje gier, więc być może pojawią się tam też jakieś inne tytuły. Natomiast no No słuchajcie, jest jak jest aktualnie i dlatego jakby tak mniej jest tych Skibidi Toilet. Dzisiaj też raczej nie planuję tu wrzucać dwóch odcinków. Co jeszcze proszę, wrzućcie swoje teorie i być może jutro uda mi się nagrać waszą teorię, jedną wybiorę i będziemy sobie o niej mówić, albo kilka innych, kilka naraz, nie? Zależy, jak ta teoria będzie wyglądać i jak długo będę o niej mówił, nie? Tak, więc zapraszam do pisania teorii. Będą wymieniane wasze teorie, które będziemy jakby, no będę albo krytykował, albo będziemy sobie o nich mówić po prostu. Nie chcę krytykować, tylko będziemy sobie mówić. Natomiast no, sytuacja jest jaka jest. Z drugiej strony myślę, że to nawet dobrze, że Boom nie wypuścił odcinka, no bo widzicie, jakim jestem stanie i to by mi było bardzo ciężko nagrywać. Więc no może to lepiej. Natomiast jedno, co mogę powiedzieć, to jest to bardzo dziwne, że no powinna to podsumowanie sezonu już dawno tu być, ponieważ no chyba, że Boom, nie wiem, co on robi, no bo spodziewałem się, że podsumowanie sezonu będzie miał z 3 minuty tylko dodatkowe, no bo po co więcej, bo to podsumowanie sezonu, a tu zapowiada się, no sądząc po czasie, może 4-5 minut. Miejmy nadzieję, że Boom w końcu dostanie kogoś do pomocy, żeby to chodziło sprawniej, bo nie ukrywam, że na podsumowanie sezonu tyle czekać, to tak średnio moim zdaniem. No nie wiem, jaką wy macie opinię, dajcie znać w komentarzu. Ale spodziewajcie się jeszcze odcinka na Brod Reaguje. Zobaczę, co to będzie. Albo to będzie codzienna dawka Skibidi Toilet, albo będziemy rozmawiać o, jak wypuści jakiś analizator z zagranicy film, to będziemy sobie go oglądać, reagować na niego i rozmawiać tam na te tematy, które on poruszy. No ale to zobaczymy. Dzisiaj na pewno będą po odcinku na tych kanałach. Do zobaczenia.